Dzień dobry, witam na sesji środowej. osiemnasty dzień maja dzisiaj mamy. Zapraszam na przegląd techniczny, poranny przegląd techniczny, e, dokładnie ósma dziesięć u mnie, także jeszcze przed otwarciem rynków kasowych w Europie. Zaczniemy może od kabla, bo tutaj ten schemat, który wczoraj też kończyłem, który pojawiał się też we wpisie na blogu e, i układ <clears throat> po silnych wzrostach na wczorajszej sesji. Mieliśmy e, otwarcie z okolicy jeden dwadzieścia trzy piętnaście, jeden dwadzieścia trzy piętnaście, natomiast zamknięcie sesji w okolicy prawie jeden dwadzieścia pięć, więc w pobliżu dwustu pipsów tak naprawdę wczorajsza sesja na plus. Spowodowało to, że wyznaczamy sobie jakieś tam kolejne targety też, a w związku z tym szerokim mierzeniem FIBO na całym swingu spadkowym, które tak naprawdę poprowadzone jest z pierwszej połowy stycznia, jesteśmy w stanie wyznaczyć strefę podażową na poziomie cenowym jeden dwadzieścia siedem sześćdziesiąt pięć. To jest też związane z tym dołkiem, który pojawił się tutaj dokładnie trzynastego maja, czyli to mieliśmy sesję na zamknięcie ubiegłego tygodnia, to był piątek, jeden dwadzieścia jeden sześćdziesiąt mniej więcej to jest, to jest pułap cenowy tego dołka i obecnie po tym wczorajszej, po tej wczorajszej sesji mocno wzrostowej warto zwrócić uwagę w takim średnim terminie właśnie na tą barierę cenową jeden dwadzieścia siedem sześćdziesiąt pięć jako ten pułap strefy oporu na tą chwilę na parze walutowej G B P U S D. Oczywiście poziom związany tutaj ze współczynnikiem FIBO trzydzieści osiem i dwa procent. Przechodzimy dalej, euro U S D, tutaj również mocniejszy popyt się pojawił. Ta reakcja była nieco późniejsza niż w przypadku kabla, natomiast, natomiast na, również w kierunku również w kierunku północnym dynamika również przyspieszyła, natomiast nieco z opóźnieniem. Sprawdźmy ewentualne pułapy dla korekty na tym rynku i również tutaj przyczynimy się do bariery cenowej związanej z mierzeniem trzydzieści osiem i dwa, nieco inny schemat, bardziej lokalny, bo interwał jednogodzinowy. Ja tutaj oznaczę to kolorem zielonym popytowym. Współczynnik trzydzieści osiem i dwa, swing wzrostowy z, również z piątku, tak? To jest sesja z trzynastego maja, to jest, to są godziny popołudniowe, to są godziny sesji amerykańskiej i wierzchołek na poziomie cenowym jeden zero pięć sześćdziesiąt, jeden zero pięć sześćdziesiąt pięć. W związku z tym otrzymujemy tutaj strefę popytową, jak wspomniałem wcześniej, na wysokości mierzenia trzydzieści osiem i dwa po kursie jeden zero cztery osiemdziesiąt.
E, idziemy dalej. E, U S D J P Y teraz. No i tutaj, jak wspomniałem w dniu wczorajszym, tak naprawdę mamy taką konsolidację. Może na godzinówkach będzie też to dobrze widać. Ok, na godzinowy myślę, że jak najbardziej jest to prawidłowy interwał, żeby sobie tutaj to wziąć na tapetę. Dolne ograniczenie. Nadal dolne ograniczenie bazuje na mierzeniu F S sto. Może nie jest to już układ o takiej samej wartości, jak to było wcześniej przy pierwszej reakcji, czy w momencie, kiedy czekaliśmy na drugą. Natomiast cały czas, cały czas jest to podstawa, na jakiej bazuje ta strefa popytowa, ta strefa dolnego ograniczenia cenowego sto dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć i górne ograniczenie, które zostało potwierdzone tak naprawdę w dniu wczorajszym na sesji amerykańskiej po otwarciu rynków kasowych w Stanach Zjednoczonych. Notowania nam przetestowały ten poziom cenowy sto dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt pięć. Pojawiło się drobne naruszenie około dziesięciopipsowe. Natomiast tak jak mówiłem, że gra od bandy do bandy może obecnie przynosić najlepsze rezultaty i tak też się dzieje, tak? Jeżeli próbowaliśmy rozegrać shorty na górnej bandzie, to zdecydowanie, e, zdecydowanie dosyć szybko ta cena zareagowała na to, zareagowała na to górne ograniczenie. E, no i widzimy, że stopniowo teraz już te godziny sesji azjatyckiej to były nadal, nadal utrzymywaliśmy sobie kierunek spadkowy. Zobaczymy, jak to będzie po otwarciu właśnie rynków kasowych w Europie. E, przechodząc dalej, e, złoto jeszcze sobie zobaczymy. Tutaj na złocie mieliśmy pułap mierzenia sześćdziesiąt jeden i osiem jako ten gdzieś tam punkt odniesienia, natomiast nie podoba mi się zupełnie to, jak cena nam w tym obszarze tutaj zareagowała. Pewnie byśmy weszli na H cztery, to by było lepiej widoczne, bardziej tak technicznie, ale uważam, że H cztery to jest zbyt duży interwał, żeby analizować sygnały świecowe na, takiej, na takim bardziej lokalnym mierzeniu. Może na złocie spróbujemy coś w tym ujęciu bardziej interwałów minutowych, to jest trzydziestominutówka, dołek tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć, wierzchołek tutaj tysiąc osiemset trzydzieści sześć. Jak sobie zobaczymy po współczynnikach trzydzieści osiem i dwa, drobna reakcja się pojawiła na pięćdziesiątce, powiedzmy, że też była w jakimś stopniu broniona. I teraz jakby zgodnie z kolejnością i zgodnie też z wartością kolejnych mierzeń sześćdziesiąt jeden i osiem jako ten najsilniejszy współczynnik, do którego możemy się odnosić, i strefa popytowa w dniu dzisiejszym na rynku złota tysiąc osiemset pięć dolarów za uncję, tysiąc osiemset pięć, tysiąc osiemset pięć i pół, ten, te okolice stanowią tutaj barierę wsparcia na rynku złota. Widzieliśmy, że sesja azjatycka w dniu dzisiejszym, no to zabrakło wyraźnie jeszcze około dwóch dolarów, więc zdecydowanie jeżeli długie pozycje wchodzą w grę na złocie, to potrzebujemy wyraźnie ten jeszcze dołek nieco pogłębić, tak, czyli okolice tysiąca osiemset pięć dolarów. Na tą chwilę czekamy na takie, na takie wyceny na rynku złota.